Cześć, znajdujemy się na Targówku przy ulicy Hieronima w trzypokojowym mieszkaniu po kapitalnym remoncie z oddzielną widną kuchnią. Zapraszam na jego prezentację. Wchodzimy do mieszkania przez niewielki przedpokój. Centralnym miejscem w nieruchomości jest przechodni salon, w którym znajdziemy wyjście na balkon. W lewej części mieszkania znajduje się oddzielna, widna kuchnia z oknem. Sypialnia z oknami wychodzącymi na południe, z małżeńskim łóżkiem i szafą. Ostatni pokój ma około ośmiu metrów kwadratowych o ekspozycji północnej. Łazienka jest jasna i przytulna, została wyposażona w kabinę prysznicową. Mieszkanie zostało wykończone w ciekawym stylu. Łączna powierzchnia całego mieszkania wynosi pięćdziesiąt dwa metry kwadratowe. W najbliższej okolicy znajdziemy wszystko, co potrzebne do codziennego funkcjonowania. Już niedługo zostanie otwarta nowa stacja metra, oddalona o około trzysta metrów od budynku. Jeśli zainteresowała Cię ta oferta i chciałbyś to mieszkanie zobaczyć na żywo, zadzwoń i umów się na prezentację.